Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Powiem Wam, że miałam sobie już dać spokój z tymi reakcjami na teledyski youtuberów. Moje światło tu nie działa. Się tak nastawiałam tych światełek. Patrzcie, to będzie teraz taka różnica. Jest różnica! Dobrze, o wiele lepiej. <laughs>
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you.
Tak jak mówiłam, miałam sobie dać spokój z komentowaniem teledysków youtuberów, ale głównie dlatego, że są one bardzo do siebie podobne, ale Friz wydaje swoją własną płytę. Jak ja mogłabym nie obejrzeć jego pierwszej piosenki, jego pierwszego teledysku solo, znaczy solo, nie no solo powiedzmy, tak? Bo bez, chciałam powiedzieć Teamu X, <laughs> bez ekipy. Więc dzisiaj obejrzymy sobie Friz z Masny Ben, Yo Mamale. Yo Mamale. Ja jestem w ogóle tak zielona, jeżeli chodzi o świat influencerów w Polsce i muzyków, że ja nie wiem, kim jest Masny Ben, wiem, kim jest Friz, ale w ogóle nie byłam ogarnięta, że Friz wydaje swoją własną płytę. No i proszę bardzo, nowy rok, nowy prezent, więc słuchajcie, jestem mega ciekawa, co to będzie. Czy znowu będzie mam kupę kasy, ale wszystko jedno, dziewczyny, mam piękne psa jednego. <laughs> Jestem ciekawa. Jak zwykle, o patrzcie, 2 minuty 22 sekundy. Jak zwykle ja nie jestem muzykiem, ten film jest tylko i wyłącznie zrobiony rozrywkowo, jest dla rozrywki. Nie bierzcie tego na poważnie, co ja tutaj mówię. Ja się nie znam, mi słoń nadepnął na ucho, więc to jest tylko trochę zabawy, okej? Okej, zaczynamy. 3, 2, 1, rec. Wielki kup herbaty też.
Znowu mam przypał, bo melanż poniósł mnie.
Ale Friz chyba nie pije alkoholu, tak? Więc jak go melanż poniósł? Bo jeżeli melanż poniósł, to chyba chodzi o to, że tak się dużo zabalowało. Raczej chodzi o alkohol, a nie wiem, no ale dobra. Już widzę, że nie mamy Weroniki ani dziewczyn z ekipy, jest to po prostu Friz, odcinamy się, Friz, muzyk Friz, więc jestem ciekawa, no bo jestem tak przyzwyczajona do teledysków ekipy, gdzie są wszyscy razem, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało bez nich.
Duża chmura, indyk smaży się. W całej chacie kręci się jazz. Mam na sobie ekipowy dres.
No musi być ekipowy dres, musi być ekipowy dres, ale jego nawika jest taka podobna, wiecie, bo ja mówię, że mi słoń nadepnął na ucho, ale ja jestem całkiem dobra w Jaka to melodia. Kiedyś ten program oglądałam, bo chyba u każdego w domu leciała Jaka to melodia, ale no nie znałam tych piosenek, bo to wszystko było takie, no ja za mała na to byłam. A teraz, słuchajcie, wystarczy i pierwsza sekunda piosenki i ja już wiem, jeżeli znam piosenkę oczywiście, ja już wiem, co to jest, więc śpiewać nie potrafię, nie gram na instrumentach, ale jakiś tam słuch mam. I te melodie, czasami jest tak, że słucham jakiejś piosenki i mówię, Darnie, to już słyszałam, ja to już gdzieś słyszałam, to już było przerobione.
Własny brand to stylowy flex. W całej chacie kręci się jazz. Mam na sobie ekipowy dres.
A, znowu to samo, mamy ekipowy dres. Fajna jest ta moda, że faceci mają teraz perły na szyi, tak zauważyłam, przynajmniej tutaj na polskim YouTubie chłopaki coś takiego noszą, fajne to jest, ja bardzo lubię. I Spodziewałam się jakiegoś takiego dropa bitu, to pewnie zaraz się stanie, ale ten facet, to jest ten masny Ben, ten w masce, przepraszam, ja się w ogóle nie znam. Zaraz powiecie, że powinnam robić research, ale to właśnie o to chodzi, że to jest moja reakcja, tak? I to jest chyba fajniejsze, że ja też nie robię jakiegoś researchu strasznego, bo nie rujnuję sobie tego. Ja wcześniej nie słuchałam tej piosenki, nie widziałam żadnych reakcji ani komentarzy, ale ma to taki, trochę jak taki hymn, taki jak te piosenki z piłki nożnej, jak jest, są te, no, <laughs> trudno mi to o co powiedzieć. I wiecie co? Zgubiłam wątek, więc tak, lecimy dalej. A, mówiłam o tym, że ta piłka nożna to brzmi jak taki hymn piłki nożnej, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Tak jakby Shakira miała podobną piosenkę z takim vibe'em. I co to jest to Yo Mamale? To może powinnam sobie wpisać w Google, co to znaczy. Albo wy mi powiedzcie, wy na pewno wiecie.
Znowu mam przypał. Chcę codziennie widzieć cię. Kochanie, nie lubię straty.
Jakie w ogóle... Och, piosenki teraz to mają takie ambitne słowa, nie? Takie, ten tekst musiał naprawdę długo zająć do pisania. Gdzie są te nasze stare hity? Gdzie są piosenki, które mają po 10 minut? Tak jak Queen miał taką długą, pamiętacie chyba? Nie więcej nawet. Tu mamy 2 minuty. Gdzie są takie... No ja wiem, że to jest pewnie, wiecie, zrobione bardziej klubowo, bo to się <laughs> lepiej sprzedaje, nie? Ale gdzie są... Czy zauważyliście, że nowi artyści to jakoś tak, no nie wiem, tak trochę jakby ta muzyka traciła sens, nie? Jakby słowa nie miały już znaczenia.
Sprzątam rolaty.
Nie mięso do papieru.
Sprzątam rolaty? Sprzątam rolaty? Sprzątam rolaty? Sprzątam rolaty?
Jestem taki jak Elon Musk.
Mama, mama, yo, mama, male. Aha, i tu dalej to samo. Mama, male, yo, mama, mama, yo, mama, male. 2 minuty 22 sekundy piosenki Yo Mamale, z czego 2 minuty to jest Yo Mamale. <laughs> Tak to wygląda. Powiem wam, że to takie neutralne jest. To jest taka piosenka imprezowa, pewnie o to chodziło. Bardzo mało mogę powiedzieć, bo teledysk po prostu jest w klubie, tańczą i mówią po prostu yo mamale. I to tyle tak naprawdę. Naprawdę. Spodziewałam się czegoś troszkę więcej. Friz bardzo fajnie nawijał w piosenkach ekipy wcześniej, miał bardzo fajne zwrotki, podobały mi się. Tutaj mamy tak minimalistycznie, no ale jestem ciekawa, czy ta piosenka nadaje całego vibe'u jego płycie, czy będzie tak jak z ekipą, że każda piosenka była w troszkę innym klimacie. Tego jestem ciekawa. Spójrzmy sobie szybciutko na komentarze, skoro tak krótki był ten odcinek. Dla mnie bomba, buch z wami. A, bo tutaj chodzi coś, że to wszystko jest właśnie, bo Friz nie pije, ale pali, tak? I to jest wszystko na ten <laughs> temat. Tutaj, że ktoś puszczał cały czas to na Sylwestrze, ale wam wyszło. No wiadomo, wszystko co Friz wypuści raczej wyjdzie. Numer 1 na karcie na czasie podobno, to też to było. Tu pewnie jest zaskoczenie, że on jest tym całym masnym Benem, tak? Bo to jest ktoś popularny. Ja no nie znam się na polskiej muzyce, a tym bardziej na tych nowszych osobach. I rozumiem, że ten masny Ben ma zawsze tę maskę na sobie i nikt nie wie, kim on jest, tak? To o to chodzi.
Ja w ogóle, słuchajcie, powtarzając się jeszcze raz, nie znam się w ogóle na nowej polskiej muzyce. Ja znam starsze hity. Ale ostatnio myślałam, że fajnie byłoby zrobić reakcję do Young Leosi. Słyszałam o niej, słyszałam jakieś kawałki, ale nigdy nie oglądałam całego klipu, ani nie przesłuchałam całej piosenki. Tak samo Oliwka Brazil, tak się dobrze wymawiam? Wydaje mi się, że mogłaby być to fajna reakcja, bo ja kompletnie nie znam tych osób i tej muzyki. I dowiaduję się przez innych youtuberów, jak ktoś tam mówi, że idziemy na koncert, czy coś tam, coś tam. Więc dajcie znać, czy chcielibyście to zobaczyć. No kurczę, strasznie krótki ten odcinek. Jestem ciekawa, co dalej będzie. Jestem ciekawa, jak dalej potoczy się... Znaczy, nie potoczy się nagrywanie, bo Friz napisał moja płyta wkrótce, więc ta płyta pewnie już jest nagrana, tak się domyślam. O, czekajcie, a tu jest napisane na dole, inspirowane utworem Farruko Pepa. Ponieważ było tak dużo dram ostatnio z Wersow, z jej nutą do intro, ze wszystkim, prawda? Rok 2021 pod względem dram należał do Wersow. Teraz oni bardzo patrzą właśnie na to, żeby mówić, że coś było inspirowane, czy coś było kupione, bla, bla, bla. I tutaj, że jest inspirowane, więc spójrzmy sobie szybko na to i jak podobne to jest. Czy to może ja o tym myślę? Patrzcie, 4 miesiące temu 300 prawie milionów wyświetleń. Wow! Dobra, spójrzmy, czy to jest podobne, czy chodzi o teledysk, czy o nutę. Jestem bardzo ciekawa. Mam cały kubeł herbaty jeszcze. Rozkręci się? Może teraz, jak będzie ten beat. O, ten beat. Kurczę, faktycznie chciałam powiedzieć, że początek jest taki, że widać, że można się zainspirować całym vibe'em, ale to naprawdę jest podobne. Gdzie tutaj jest Friz? Dlaczego ja rozumiem, że można się inspirować? Nie ma w tym nic złego, każdy się czymś gdzieś inspiruje, ale kurczę, troszkę, nie wiem, ci ludzie nie mają jakiejś własnej <laughs> inspiracji? Tu mamy oryginał. I teraz Friz. Słychać, nie? Znaczy napisali, że inspirowane, bo wiedzieli, że ktoś się zaraz dokopie do tego, jak to bardzo podobnie brzmi. Brzmi. Więc no, tu, no ale to nie, to wiecie, ludzie i tak będą o tym mówić pewnie, nie? I tak będą o tym mówić, że mało kreatywności i tak dalej, tak mi się wydaje. Ach, wszystko gdzieś zawsze jest gdzieś coś kopiowane. Często mamy piosenki od twórców i myślimy, że Boże, jaka wspaniała piosenka, a ta piosenka jest zabrana od, wiecie, kogoś innego. Jest taki facet na TikToku, sprawdzę sobie, czego zapisałam, który mega pokazuje właśnie piosenki, które mają tę samą muzykę kupioną lub piosenki, które zostały przetworzone jeszcze raz dla nowego wykonawcy. Ja jestem w ogóle jednym z tych świrów, który zapisuje TikToki na telefonie, <laughs> więc jestem ciekawa, czy na pewno gdzieś go zapisałam, ale trudno do tego wrócić. Chyba nie znajdę. Ale jest, wiecie, jest. Och, może uda mi się. Jak znajdę, to wstawię na Instagrama, bo bardzo fajnie zawsze facet pokazuje właśnie piosenki, skąd się wzięły i te same bity i gdzie, o, myślicie, że słyszeliście już tę nutę, to ona jest właśnie stąd. Dobra, ja ten odcinek już zakończę.
Powiedzcie mi, co myślicie o tym nowym kawałku Friza i czy czekacie na jego płytę, czy jesteście ciekawi, czy jest to wasz styl muzyki. No to nie są moje nuty, że tak powiem. Ja wolę troszkę inną muzykę, ale to nie jest tragiczne. No to jest kawałek klubowy, taki wiecie, gdybym robiła imprezę, to bym pewnie puściła, nie? Więc ja was zapraszam serdecznie do dyskusji w komentarzach. Dziękuję za oglądanie mojego kolejnego materiału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!